Jesteśmy bliżej ludzi. Dzień dobry T V N jest interaktywne teraz jak jeszcze nigdy wcześniej.
Mm, tak, tak, tak.
Bardzo liczymy i bardzo czekamy na Państwa wszystkie komentarze dotyczące wszystkich tematów, które dzisiaj poruszamy na kanapach Dzień Dobry T V N. A jestem pewien, że do czerwoności rozgrzeje Facebooka temat na przykład podwyżek cen żywności. Jestem ciekaw, z czego Państwo musieli niestety w ostatnim czasie zrezygnować, robiąc zakupy domowe. No a poza tym będziemy też poruszali dużo lżejszy temat, czyli obgadamy błędy teściowych. Trochę wytkniemy błędy teściowym. Wiadomo, w domu mamusi obgadywać nie wypada. Co innego w Dzień Dobry T V N. Zapraszam na Facebooka.
Co nasi widzowie mówią na ten temat?
No oczywiście bardzo zbulwersowani są nasi widzowie podwyżkami cen żywności. Pani Malwina e, nazywa to istnym kosmosem i tragedią, ale z kolei pani Justyna znalazła rozwiązanie na rosnące ceny jaj. Pani Justyna kupiła kurę, która często odwiedza ją w mieszkaniu. Kura ma na imię Tola. Mam nawet zdjęcie rudej Toli, jest e, przepiękna. Bardzo jest związana ze swoją siostrą Olą, czyli to są dwie bardzo związane ze sobą kury, e, które trzeba wyżywić, ale za to odwdzięczają się jajkami świeżymi i darmowymi w pewien sposób. Z kolei wiele komentarzy pojawia się na temat dzisiejszego pogrzebu e, królowej. Pani Eliza pozdrawia z Wielkiej Brytanii i całym sercem jest dzisiaj z matką królową Elżbietą drugą. No ale jednak najwięcej komentarzy pojawia się na temat dzisiejszego duetu prowadzących Ewy i Gosi. Są same pozytywne komentarze. Pani Natalia pisze, że dwie super pozytywne kobitki to jest przepis na udany dzień. Bardzo ciepłe komentarze, prawie tak gorące jak dzisiejsza rozgrzewająca kuchnia. Nasi widzowie chętnie komentują temat teściowych, ale zupełnie inaczej niż się spodziewałem.
No.
Tu wychodzi, że to jest wspaniała, cudowna, ciepła, rodzinna relacja. Pani Grażyna chwali swoją teściową, nazywa ją najlepszą na świecie i dziękuję jej za najcudowniejszego męża na świecie, czyli jej syna.
O.
Pani Lucyna wręcz twierdzi, że do kochania teściowej trzeba dorosnąć i
Ale miło.
A.
potrzebujemy czasu, żeby dostrzec przywilej posiadania teściowej. Pani Beata dziękuję za
Mhm.
Bardzo mądre.
wszystkie mądre komentarze i twierdzi, że trzeba zwrócić uwagę na to, że za relacje odpowiadają obie strony.
O tak.
Proszę zerwać ze stereotypem złej teściowej. Ale są też komentarze na inne tematy.
Fajnie.
Na przykład pani Izabela twierdzi, że panie, a może raczej dziewczyny prowadzące dzisiejszy program, tak wspaniale do siebie pasują i tak świetnie prowadzą dzisiejszy odcinek, że panie Robercie, proszę wziąć klej i przykleić do siebie dziewczyny.
Mhm. Mowa o nas. Ty, boję się. Dziękujemy. Klej?
Ja kleju nie będę brał, bo nie chcę uszkodzić żadnej kreacji, ale oczy, ale
Ale oczywiście miałeś przy okazji, miałeś coś takiego.
A, pod ręką miałeś.
oczywiście spełnię życzenie pani Izabeli i sklejam ze
Patrz, widz mówi i ma.
Pomogę.
sobą dzisiejsze
No i ty też przy...
O, patrz.
I ty też z nami?
prowadzące. Tak jest.
Tak, o, chodź,
Szkoda, że nie gafrą.
Widzowie, wasze życzenie jest dla nas rozkazem.
chodź. Teraz chodź w tą stronę, a teraz w tą idziesz.
Tak to teraz będzie wyglądało.